Dzień dobry. Dzisiejszy film jest dla tych wszystkich, którzy uwielbiają piec chleby albo dopiero się przymierzają i mają ochotę na taki typowy biały pszenny chleb. Chodzi przede wszystkim właśnie o zakwas, ponieważ na zakwasie i żytnim, i pszennym możecie upiec chleb. Niemniej jednak ten na żytnim jest takim troszeczkę ciemniejszym chlebem, a chcielibyście mieć jasny. Jak zatem z żytniego zakwasu przygotować sobie zakwas pszenny? Zapraszam Was na film. Kiedy robiłam dla Was film z instrukcją, jak przygotować zakwas żytni od podstaw, mówiłam Wam, że jest to najłatwiejsza mąka, jeśli chodzi o prowadzenie zakwasu. I rzeczywiście tak jest. Jeśli zatem zaczynacie dopiero robić swój pierwszy zakwas, polecam Wam, żebyście jednak zaczęli od mąki żytniej, bo ona jest najłatwiejsza i najwięcej błędów wybacza. Jak widzicie, stoją tutaj dwa zakwasy. Ten zakwas jest to zakwas żytni. On jest zdecydowanie ciemniejszym zakwasem, jako że mąka żytnia jest mąką ciemniejszą. Natomiast tutaj mam zakwas pszenny, który jest wyprowadzony właśnie z zakwasu żytniego. Co będzie Wam do tego potrzebne? Potrzebna Wam będzie taka mąka typ 1850, 2000, czy jakiś taki typ powyżej 1500 i to ważne, żeby nie był niższy, bo inaczej ten zakwas nie będzie miał na czym pracować. Trochę ciepłej wody, czysty, wyparzony słoik, coś do wymieszania mąki z wodą i z zakwasem, gumka recepturka i na przykład ręcznik papierowy. Przy okazji zwróćcie uwagę, że w tych zakwasach na wierzchu zbiera się woda. Nie jest to nic złego. Zakwas powinien dać się rozmieszać, nie powinno być na nim pleśni ani żadnych innych obcych form. Jak widzicie, on ma taką właśnie konsystencję. No i tutaj dla porównania zakwas pszenny, on jest zdecydowanie, jak widzicie, jaśniejszy. Teraz będzie to lepiej widać. No dobrze, przechodzę do już tej czynności wyprowadzenia zakwasu pszennego z zakwasu żytniego. A jest to bardzo proste. Wystarczy z takiego zakwasu żytniego, on już jest w temperaturze pokojowej, wyjęty był z lodówki kilka godzin temu, odlać do słoika powiedzmy tak z 3-4 cm.
Teraz do tego zakwasu dodaję mąkę pszenną, to jest typ 1850, czyli taka mąka pełnoziarnista, dwie takie kopiaste łyżki i do tego dolewam wody tyle, żeby było dwa razy więcej niż tego zakwasu na początku w sumie. I wszystko ze sobą mieszam. Zakwas powinien mieć konsystencję takiej, zobaczcie, gęstej śmietany. Zakwas przykrywam teraz papierowym ręcznikiem. Ręcznik zabezpieczy go przed obsychaniem z zewnątrz i zostawiam w ciepłym miejscu, żeby sobie wyrastał. I teraz macie dwie możliwości. Albo będziecie ten zakwas codziennie dokarmiać świeżą porcją ciepłej, przygotowanej wody i mąki pszennej. Wtedy tej mąki żytnej będzie coraz mniej, coraz mniej w tym zakwasie i on się stanie rzeczywiście głównie zakwasem pszennym z małym dodatkiem mąki żytniej. Po czasie oczywiście, jak będziecie podbierać ten zakwas, piec chleby, dodawać cały czas mąki pszennej, tej mąki żytniej praktycznie już tam nie będzie nawet można zobaczyć, a już tym bardziej wyczuć. I po tym czasie możecie powiedzieć, że macie zakwas pszenny. Druga możliwość to możecie teraz ten zakwas, oczywiście po tym jak on popracuje sobie na przykład przez noc w ciepłym miejscu, możecie włożyć do lodówki i uśpić. I możecie z połowy tej ilości, tutaj jest około, ja myślę, jakieś 200 gramów, możecie z tej połowy tej ilości upiec sobie chleb i potem po prostu dokarmić. Wszystko to zależy od tego, jakie macie potrzeby, jak często pieczecie w domu chleb. Ja myślę, że jeśli chodzi o produkcję zakwasu, z tego i poprzedniego filmu już teraz będziecie wszystko potrafili. Ja Was zapraszam na moje kolejne filmy. W następnym będzie na przykład chleb orkiszowy, o który bardzo często pytacie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.